Cześć, witam Cię na kanale Wolf Expedition. Jestem Kacper, za kamerą Martyna.
Cześć!
Dzisiaj zdobędziemy kolejny szczyt do Diademu Gór Polski, czyli Kraczonik. Mierzy on 936 metrów i jest najwyższym szczytem w Górach Leluchowskich w Beskidzie Sądeckim. My startujemy spod cerkwi w miejscowości Leluchów.
Później mamy w planach podjechanie do zamku w Lubowli oraz zwiedzenie ruin zamku Plavec.
Tak, miejmy nadzieję, że zdążymy, bo mamy plany ambitne, także chodźmy. Samochód zostawiliśmy na parkingu pod dawną cerkwią świętego Dymitra. Jest tu sporo miejsca, więc myślę, że nawet w weekend nie powinniście mieć problemu.
Obecnie jest to kościół pod wezwaniem Macierzyństwa Najświętszej Maryi Panny.
Została ona zbudowana w 1861 roku, a w 1947 została przejęta przez Kościół katolicki. Spod kościoła kierujemy się niebieskim szlakiem. Do szczytu mamy godzinę 15. Za mną widać miejscowość Leluchów. Leży ona nad potokiem Smereczek, który jest dopływem Popradu. Zresztą same ujście jest niedaleko stąd. Za mną widać również góry słowackie, bo wieś ta leży na granicy naszych państw.
Stare dobre małżeństwo śpiewało w jednej z piosenek: w Leluchowie miła, koniec świata się zaczyna.
No, dokładnie.
Poruszamy się po terenie Popradzkiego Parku Narodowego. Od samego początku można powiedzieć, że no, wspinamy się mocno pod górę. Już mamy dobrą rozgrzewkę. Pogoda na szczęście jest <laughs> chłodniejsza. Mimo że mamy koniec sierpnia, powiedzmy, że lato to jest tak około 15 stopni, odczuwalna pewnie z 12, więc jest ok, mimo tej wspinaczki.
Idziemy teraz cały czas lasem, bo sam szczyt Kraczonik, jak i większość tej trasy porośnięta jest gęstym lasem Buczyny Karpackiej.
Tak, no momentami gdzieś się przebija jakakolwiek, prawda, panoramka, coś tam możemy zobaczyć, jakieś szczyty, ale jest i tak, i tak urokliwie. Mamy to kolejny szczyt do diademu, czyli Kraczonik mający 936 metrów. Ta góra ma dwa wierzchołki, ten jest wyższy, niższy jest oddalony stąd o mniej więcej 470 metrów, nazwany Kraczoń i ma wysokość 933 metry. Są tu bardzo fajne wychodnie skalne z piaskowca, więc tworzy się tutaj taki no, bardzo fajny klimacik. Niestety widoków nie mamy zbyt tak naprawdę żadnych, tak jak zresztą Martyna wcześniej wspomniała, bo jest to duże zalesienie. No ale cóż, i tak jest przyjemnie.
Te wychodnie piaskowcowe tworzą naprawdę fajny, dziki klimat. Szczyt też ma tutaj strome zbocza z obydwu stron.
Pod tablicą mamy pudełeczko, w której znajduje się pieczątka. Sprawdziłem, więc spokojnie możecie sobie przybić, jeśli zbieracie do jakiejkolwiek odznaki, więc bardzo fajnie. Naprawdę szanujemy takie podejście. Zaraz my również sobie podbijemy. Na ten szczyt możecie też dojść z drugiej strony, z miejscowości Muszyna. My poszliśmy kawałek właśnie szlakiem w tym kierunku, żeby zobaczyć, czy ukażą się nam gdzieś tam jakieś, prawda, widoki i coś niecoś zobaczyliśmy. A teraz wracamy tak jak przyszliśmy i kierujemy się do samochodu i będziemy jechać do zamku. Wróciliśmy do samochodu. Za nami 6 km i 200 metrów. No, jak widzieliście, nie jest to może jakaś długa wędrówka, ale myślę, że bardzo fajne miejsce i fajny szczyt. A teraz pakujemy się do auta i jedziemy w kierunku zamku.
Znajdujemy się w miejscowości Lubowla. Jest to miasto po słowackiej stronie. Jest ono jednym z najstarszych miast Spisza. Widoczny za mną zamek powstał prawdopodobnie w XIV wieku w celu ochrony północnych granic Królestwa Węgierskiego. Chronią tutaj okoliczne miasta i szlaki handlowe.
W 1412 roku zamek został przekazany Rzeczpospolitej w ramach tzw. zastawu spiskiego.
Dokładnie. Idziemy teraz zwiedzić zamek, a później jeszcze skansen. Król Węgier Zygmunt Luksemburczyk prowadził z Wenecją wojnę o Dalmację. No i jak to na wojnie, potrzeba na to, prawda, pieniążków. Dlatego 15 marca 1412 roku w Lubowli spotkał się z królem Polski Władysławem Jagiełłą. Tam uzgodniono umowę o pokój i dostał pieniążki od naszego króla i mógł prowadzić wojnę dalej.
Król Węgier zastawił 16 spiskich miast. Pieniądze nigdy nie zostały oddane i przez 360 lat miasta te należały do Polski.
W czasach potopu szwedzkiego przeniesiono na ten zamek klejnoty koronne i skarbiec. Dzięki temu udało się uchronić skarbiec i koronę Chrobrego, która w 1661 wróciła na Wawel.
W XVII wieku była to jedna z sześciu najpotężniejszych twierdz Rzeczpospolitej.
W XVIII wieku zamek wrócił pod panowanie Węgier, a pomiędzy 1883 a 1945 panowali tutaj polscy hrabiowie zamojscy. Widzimy tutaj basztę renesansową, tak zwany rondel. Mamy tutaj ciekawe wystawy poświęcone historii zamku. Fajnie, że są karty z opisem też polskim, więc możemy sobie poczytać, jak sobie tutaj kasztelanowie żyli.
Zeszliśmy sobie właśnie do kazamatów, czyli podziemnych przejść. Widzimy tutaj pałac barokowy wybudowany przez Stanisława Lubomirskiego w 1642 roku. Bardzo ładnie się prezentuje. A zaraz zobaczymy, jak wygląda w środku. Weszliśmy do pałacu barokowego. Są tutaj odwzorowane kuchnie, magazyny. Właśnie w takim miejscu przechowywano całą żywność, opał i tak dalej. No i zarządzał tym jeden człowiek, najczęściej zwany szafiarzem. Musiał umieć liczyć, no i dbać o ten cały, no bo od niego zależało przetrwanie zamku. W kaplicy barokowej mamy przedstawioną replikę koronacyjnej korony i berła Rzeczpospolitej. Oryginalna korona została wykonana w 1320 roku na zlecenie króla polskiego Władysława Łokietka. Ważyła 1,5 kilo i składała się z 9 części. W 1882 roku od miasta odkupił zamek polski szlachcic Andrzej Zamoyski. Jego najmłodszy syn Jan Kanty Zamoyski został później jego spadkobiercą. Rodzina wykorzystywała ten zamek jako reprezentacyjną siedzibę i planowali tutaj zbudować barokowe muzeum. Możemy dzisiaj oglądać tutaj odnowione pomieszczenia właśnie w takim barokowym stylu.
No, powiem szczerze, ciężko się schodzi z tej wieży. Bo naprawdę jest bardzo nisko strop. Momentami to kolana miałem na brzuchu. Jak ktoś ma 2 metry, no to nie polecam. Albo jak jesteście szerocy w barach tak samo. No ale widok naprawdę bardzo fajny i są tabliczki z opisami szczytu, więc naprawdę ekstra. Znajdujemy się w renesansowym pałacu. Jak widzicie, naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Są tutaj odwzorowane, przynajmniej na dole, miejsca, jak to mogło wyglądać, czyli na samym dole w piwnicach mieliśmy browar, potem piekarnia, potem mieliśmy kuchnię, no i na samej górze izby tutaj, prawda, mieszkalne, więc no widać tutaj w murze miejsca po belkach stropowych, na których były osadzone podłogi. No, fajnie to wygląda. Jak widzicie, mamy taką salkę, gdzie można sobie poprzymierzać zbroję i chwilę poczuć się jak rycerz średniowieczny. Po zwiedzeniu zamku udajemy się teraz do skansenu, czyli kolejnej atrakcji. Bilet można kupić i na jedno, i na drugie, macie wtedy taniej. My zapłaciliśmy chyba 13 euro za bilet normalny. Skansen, który jest za mną, założono w 1956. Znajduje się tutaj m.in. cerkiew, domy mieszkalne, więc troszeczkę sobie pochodzimy i pooglądamy. Ogólnie na oba obiekty przewidują 3 godziny zwiedzania. No i jak na razie to się sprawdza, bo zamek zwiedziliśmy w 2 godziny. Czyli no tak wychodzi. No i tutaj godzinka. Także idziemy.
Tutaj mamy polski dom pasterza z Litmanowej. Jego właścicielem był Adam Szeptak, pochodzący z Muszyny. Wybudowany w 1921 roku. Jak widzicie, taka prosta izba, łóżko, na którym spali rodzice. No i tutaj w kącie piec, którym mogli się, prawda, dogrzewać. W drugiej izbie widzimy również piec. Jest to najstarszy zachowany na Górnym Spiszu piec chlebowy. Tu widzicie właśnie komin był nad żywym ogniem i on odprowadzał dym na strych, a za nim widać poduchy, na których spał ktoś z rodziny. Kolejny ciekawy budynek z 1909 roku. To właśnie widzimy, jak nawet u nas po polskiej stronie w ten sam sposób budowany, czyli główna izba z belką zdobioną. Nie wiem, czy to akurat uda się nam uchwycić, ale właśnie mamy wyryte oznaczenia, kto, pewnie również data. Jest kwiat po środku. No i bardzo ładne, bardzo ładne. Dom, w którym się znajdujemy, pochodzi z lat 20. XX wieku i należał do bogatego gazdy Nikolasa Soroka. Miał on podobno 9 hektarów. Tutaj właśnie pierwsze, co się rzuciło w oczy, to, że jest dom bardzo wysoki, bo strop jest wysoki. Po środku między główną izbą a sienią jest postawiony piec. Piec jest kuchenny i chlebowy, no i wiadomo, służył do ogrzewania jednego i drugiego pomieszczenia. Też mieszkało tu sporo osób, bo poza jakby właścicielem to jego syn z żoną. No, ładna chałupa. Za mną widać dom rodziny z Udola z 1947 roku, więc całkiem, można powiedzieć, świeży nabytek. Został tutaj zrobiona ekspozycja właśnie czeskiej, słowackiej szkoły.
Właśnie znajdujemy się chyba w najstarszym domu w tym skansenie, pochodzącym z 1885 roku, zgodnie z wrytą datą na belce stropowej. Kończymy nasze zwiedzanie skansenu. Jest tu około 25 obiektów, do których możemy wejść i pooglądać, więc no, bardzo fajna kolekcja. Sporo dużo ciekawych rzeczy. Jak zwiedzaliście różne skanseny albo widzieliście na naszym kanale, no to mniej więcej no, wszyscy żyli w tamtych czasach podobnie. Dom, który powiedziałem, że był najstarszy, oczywiście nie jest, bo najstarszą jest cerkiew, którą zwiedzaliśmy na samym początku, ale z domów mieszkalnych to on był prawdopodobnie najstarszym. A my kierujemy się teraz do ruin zamku, bo zostało nam mniej więcej 2 godziny jeszcze słońca, z tego co widzę, więc mam nadzieję, że go znajdziemy i jeszcze go zobaczymy o normalnym świetle słonecznym. Jesteśmy przy ruinach zamku Plavec. Mieliśmy trochę problemu ze znalezieniem tego miejsca, ponieważ nie działa nam GPS i no, nie mogliśmy sobie wpisać, więc musieliśmy troszeczkę jechać na czuja, ale spokojnie. Jadąc z tamtego zamku w kierunku granicy z Polską, zobaczycie ruiny tego zamku przy samej drodze, więc na spokojnie, bez strachu można go odnaleźć. Zamek został wybudowany w XIII wieku jako twierdza obronna. Bronił on Brodzia na Popradzie, no i szlaku na Polskę. Swoją nazwę prawdopodobnie wziął od tego, że królowie węgierscy wynajmowali tutaj osadników pływaków do obrony tych terytoriów.
Swoją funkcję obronną zamek stracił w XVIII wieku, stał się wtedy obiektem mieszkalnym. W XIX wieku wybuchł tutaj pożar.
Dokładnie. No i efekty tego widzimy do dzisiaj, już się po tym pożarze nie podniósł, chociaż widzimy tutaj, że no, próbują trochę rekonstruować ten zamek. Miejsce mimo wszystko wygląda bardzo fajnie, bo jest po pierwsze zadbane, cała trawa jest wykoszona, mamy tam wiatkę, miejsce informacji turystycznej, jest też miejsce na ognisko, jak widzicie jakaś rodzinka piecze sobie kiełbaski. No niestety z zamku nie zostało zbyt wiele, mamy tutaj fragmenty murów, no i widoczną za mną basztę.
Ruiny są dostępne, że tak powiem, <laughs> całodobowo, nie są ogrodzone, nie ma tutaj biletów wstępu, można swobodnie zwiedzać.
Tak, ale mimo wszystko warto tu podjechać, zobaczyć, bo no możemy sobie, prawda, oczami wyobraźni zobaczyć, jak mogło to wyglądać, prawda, w pełnej krasie. No, spójrzcie na te mury, jak one musiały być wysokie za mną, no i cały ten teren, jak musiał być ogrodzony, naprawdę, no coś pięknego. No i zresztą widok na Poprad stąd, no też robi wrażenie.
Także my na dzisiaj kończymy. Mieliśmy naprawdę dzień pełen wrażeń. Mam nadzieję, że Wam też się podobało, jeśli dotrwaliście do końca razem z nami. I co? Widzimy się kolejnego dnia. Na razie.
Pa, pa!